Cześć kochani, witam Was na kanale Ja i moje świnki morskie. Dzisiaj powiem Wam plusy i minusy posiadania maty łazienkowej. Ja dostrzegłam ich niewiele, ale myślę, że Wam i tak się to przyda. Jeżeli macie jakieś swoje plusy i minusy, to możecie napisać w komentarzach, a ja teraz już przechodzę do filmiku. No więc tak, pierwszy plus to posiadanie maty łazienkowej dla mnie to jest taki, że jest po prostu ta mata miękka i świnka zawsze może się na niej położyć. Nie są potrzebne jakieś kocyki, takie jak ja mam na przykład, ale ja uważam, że ładnie wyglądają w klatce i ja lubię mieć dla świnek kocyki, ale wy nie musicie mieć, więc no fajnie by było, gdybyście mieli matę łazienkową, wtedy świnka z łatwością może się na niej położyć, bo ta mata jest taka miękka i na niej z łatwością się świnka położy i będzie sobie na przykład spała. Drugi plus dla mnie to jest taki, że mata ładnie dekoruje klatkę. Po prostu ładnie jest udekorowana, widać to ładnie. Mogę tak od góry pokazać, jak ładnie wygląda mata. No więc mi się mata podoba. No więc teraz minus posiadania maty łazienkowej jest taki, że niestety mata łazienkowa przepuszcza też mokre, no i trzeba ją często wymieniać, bo ta mata po prostu się brudzi. Trzeba ją wymieniać często, bo się brudzi. Ja już tak miałam, że się mi brudziła często, no i musiałam ją wymieniać częściej trochę. Na razie jest czysta jeszcze mata Orzecha, bo no jeszcze po prostu wczoraj mu zmieniałam klatkę, no i nie zdążył jeszcze tak nabrudzić. Łatka chyba też jest czysta, możemy zobaczyć nawet. No, łatka też jest czysta, tylko trochę siano ma porozrzucane i kupy, ale to nic. Za to swój kocyk pobrudził tam w rogu, ale to już nieważne. No, tak jak mówię, to jest taki minus mój dostrzeżony. No i myślę, że mata łazienkowa jest dobrym rozwiązaniem. Tylko tak jak mówię, są jej plusy i minusy. Ja dostrzegam tak, jeżeli wy macie jakieś, to możecie napisać w komentarzach. No i ja was żegnam. Pa, pa.